Witam na recenzji przetestujmy kropka p l. Dzisiaj kolejna klawiatura A cztery Tech Evolution Stilo. Dokładnie jest to model K B siedemset dwadzieścia. Jest to jedna z najprostszych, standardowych klawiatur na rynku. W kolorze czarnym. Tak. Chwilkę pokażę wam, za chwilkę wam pokażę wygląd tej klawiatury i powiem kilka słów na jej temat. Nie jest w żaden, w żaden sposób zbajerowana, ma standardowe klawisze, standardowy wygląd. Kurde. Tak. Hmm. Tu moje jest interfejsem P S dwa, ale są także z U S B. Jest to niedroga klawiatura. Tak jak już powiedziałem, standard. Klawisze zwyczajne, takie grube, jak w starszych rodzajach klawiatur. Faktura tych, tych klawiszy jest taka jakby, można powiedzieć, pomarszczona. Tutaj oni to nazywają jakąś bezpoślizgową membranę, że jak siądziemy zalani potem, żeby nam się palce nie ślizgały. Ja nie wiem, no może, może to ma jakieś znaczenie, ale jakość pla-, plastiku może nie jest najwyższa, znaczy plastik nie jest najwyższej jakości. Taki, tak, ale ogólnie wszystko, wszystko jak w normalnej klawiaturze. Trzy diodki, logo A cztery Techa. W miarę płynnie chodzą klawisze. Do tyłu są gumki. Zobaczcie, jak się trzyma. W miarę. I ma, i ma też te, kurczę, wsporniki. To kurde, siedzi to mocno. O, jeden mi się udało. Teraz drugi. O, udało się. Ma te podpórki, dzięki którym możemy sobie nachylić klawiaturę pod kątem. I m-, już możemy pracować. No, bardzo fajna klawiatura, tania. Przystępna cena, tak jak powiedziałem. Wygodna dla użytkownika, możemy sobie robić podpórki, chociaż w nowszych klawiaturach nieczęsto to występuje. No, standard. Standard A cztery Techa i nic poza tym. Bez żadnych bajerów, bez żadnych świecidełek. Dobry sprzęt. Dziękuję.